No jesteśmy. A, dobra, tutaj.
No widzisz? O, są elegancko. No dobra.
Co to za Cheetos?
To muzyny ten.
Pierdol się, kierowca.
<laughs> Dobra, wysiadaj, Halila.
Czy ktoś wzywał twardą rękę prawa?
Oczywiście.
Oczywiście, że tak.
Zapraszamy panią.
Mamy złoczyńcę dla pani.
Ej.
<laughs>
Pierdolę.
Proszę.
Bardzo proszę.
Ja pierdolę.
Ten tutaj na podłodze.
Tutaj mamy złoczyńcę dla pani.
Ten związany na podłodze.
No, no, no.
Ja pierdolę.
Chyba tutaj mamy przestępcę.
<laughs> Jaki przestępca.
Powiedzcie mi tutaj, co on przewinął?
Oj, najgorsze rzeczy.
Był bardzo
No.
I to
niegrzeczny.
Ja pierdolę.
takie najgorsze, że
Patronite! Patronite, wracaj!
Ja tutaj zaraz wyjmę swój notes i zobaczymy, co w kodeksie karnym tam jest napisane.
nie możemy tego powiedzieć.
<laughs> Kurwa, puść tam mnie w pizdu.
<laughs> Policjant, czekaj, ręce lornetka.
Kurwa, zapłacę wszystko.
Czekaj, zrobimy tak.
Ty kurwa, puść tam mnie.
Notes. No więc tak, ja, sierżant dobra dziewczynka, widzę tutaj w kodeksie karnym, że pan jest winny na pewno bycia przystojnym, nagim, napalonym i winnym ostatniego dnia wolności w swoim życiu.
<laughs> Ja pierdolę. I co teraz?
No to teraz uważaj, bo będę musiała wymierzyć ci karę.
A tak...
Podnieście go, żeby tak nie siedział płasko na dupie.
Dobra.
Ty go odwiąż od tej i tej, a ja go stąd.
I
Dobra. Dawaj, dawaj, no. Łapę ci podaję, dawaj.
<laughs> Super wam dziękuję. No, no, no. Jesteś wyższy niż myślałem. No więc tak. Zobaczmy, co tutaj ciebie czeka. Na pewno co najmniej 2 lata ciężkich prac przy dzwonach
<laughs> Ja pierdolę.
i na pewno bardzo długa droga do klatki więziennej. Jesteś gotowy, misiaczku?
Ja pierdolę, za jakie grzechy.
Kurwa, wiesz za jaki grzech.
No właśnie.
<laughs> A to jest nieprawda.
Który tutaj z panów ma jakąś tą, jakieś radyjko?
No ja mam.
A, to zapuść.
Co potrzeba?
Zapuść mi tutaj jakąś taką sexy music lounge.
Sexy music, dobra. Uno momento.
Czekaj, to ja z auta może cię wyciągnę, będzie łatwiej.
Ja pierdolę.
<laughs>
Ja pierdolę.
Tere, tere.
Kurwa, jestem niewinny.
No, no, no. Pierdolić jeszcze nie będziemy.
Ja nie mogę. O!
No, no, no.
Harry, kurwa.
Dobra, tam Ja w to nie wierzę, ja z tym nie mam nic wspólnego.
Caryna.
No jak to, kurwa, nie masz nic wspólnego, wyciągasz mnie, jak ja jechałem do mojej, kurwa, ty mnie tu sprzewozisz.
No, no, no. Żadna twoja cię teraz nie uratuje, misiaczku. <laughs>
Help me.
O, dobrze, dobrze. No to jak z tą muzyką, bo już mnie lędźwia pieką. <laughs> Ty kurwa, Phil Collins, czekaj, dawaj.
Tam z tym radiem może bliżej podjedź.
No to pięknie.
O panie.
Czujesz tą atmosferę, misiaczku?
O Jezu.
Powoli mgła się rozpościera na scenie. Wchodzę ja, cała naoliwiona. Podoba ci się mój mundur, który miałam na sobie?
Tak, pasuje.
No to jedziemy z tą karawaną seksowności. <laughs>
O ja pierdolę.
Możesz patrzeć, ale nie możesz dotykać.
Nawet nie zamierzam.
<laughs> Uff. No i tak. Mi delikwenta. Daję mu solidnego klapsa pupę. Oj, ktoś tu był bardzo niedobry.
O kurwa!
<laughs> Oblizuje usta lubieżnie. No i jak ci się podoba, misiu? Będziesz przestrzegał prawa?
Tak, będę.
Oj, nie jestem przekonana. I podchodzi do typa i wsadza jego twarz w swoje piersi.
Podoba ci się, misiu? Powiedz jak bardzo.
Ale ja to wolę ze swoją, a nie.
Oj, coś czuję, że jeszcze nie ma skruchy w tym przestępcy.
Nie no, proszę. Wszystkie grzechy żałuję, ale już dosyć. No.
Ej, idealnie, idealnie.
Ja nie mogę. Poddaję się.
I jedziemy. <laughs> Dawaj te pompki. I jedziemy.
Nie, poddaję się, poddaję się. Ja nic nie robię.
Okazujesz skruchę?
Tak, proszę, ja już koniec. Kurde, dość.
Nigdy nie popełnisz przestępstwa?
Nigdy, nigdy, nigdy.
I zawsze będziesz się swojej żony słuchał?
Tak, będę się słuchał swojej żony.
Chyba że Karinka do ciebie zadzwoni, to znaczy co?
Co?
Nieważne.
Co?
To ja tu zadaję pytania, kawalerze.
Dobrze. Ja nie, dosyć.
Oj tak, w imię Boga i stróża prawa i kodeksu karnego uważam, że ten tutaj zebrany kawalarz, przestępca i łapserdak od jutra na wieki wieków będzie dobrym obywatelem. Chyba że na terenie klubu nocnego Henhouse. Tam prawo nie obowiązuje.
O, sorry. Sorry.
O ty kurwa,
Spokojnie, on już
Dobrze, dobrze.
ty.
dostał swoją...
Sorry.
O kurwa, aż mi beret spadł. No, tak powiedziałem ja, oficer Caryna.
I zjebałem atmosferę, no. Dobra, spoczywaj.
Kto?
No, spocznij, przestępco.
<laughs>
O Jezu. Ale grubo. O.
I...
Chyba się kurwa radio zacięło.
Nie szkodzi, ja mam cały wieczór.
Burger.
Nie.
Co jest? Jest światło. Dobra.
Weź go tamten w cheeseburger pierdalnie może.
O. Dobra.
Ty się nie śmiej, zaraz będziesz tamtą czapkę zakładał.
No i króciutko. I maluch kurwa odpalony.
Kierowca, kierowca, ja pierdolę.
Dobra, fajna mama. Dobra, witam serdecznie ponownie.
No, dobra.
No cóż, czuję, że ja tu swoje zrobiłam.
O kurwa. O,
Obywatele, czy mogę liczyć, że zajmiecie się tym przestępcą?
Oczywiście, że tak.
Oczywiście.
o,
To dobrze. <laughs>
o,
Czekaj. Okulary.
o, jeszcze.
A, bardzo proszę.
Spodnie. Uuu, 40 tysięcy. Koszulka, nice!
O mój Boże.
I czekaj, maska na krycie głowy.
Macie może butelkę wody?
A Bóg ci nie pomoże.
Nie, ale mam coś lepszego.
Wody?
O, to...
Tam w kapeluszu masz.
No, w kapeluszu.
W kapeluszu.
Nie, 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 nie.
Obywatele, do zobaczenia. Oficer Caryna wyrusza na patrol.
O Jezus Maria.
O kurwa. No to nieźle.